Witam Was serdecznie. Mam na imię Przemek. Jestem ekspertem motoryzacyjnym i pracuję dla firmy MotoControler. Dzisiaj kolejny dzień pracy. W dniu dzisiejszym mam do przeprowadzenia oględziny pojazdu marki B M W, seria trzecia. To piąta generacja już tego modelu o oznaczeniu E dziewięćdziesiąt. Wybrany przez naszego klienta pojazd pochodzi z dwa tysiące dziewiątego roku, czyli będzie to już pojazd poliftowy. Jego oznaczenie to trzysta dwadzieścia pięć D, czyli mamy tutaj do czynienia z silnikiem diesla sześciocylindrowym o pojemności prawie trzech litrów i mocy stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni. Silnik ten połączony jest z manualną skrzynią biegów i oczywiście posiada napęd na koła tylne. Co dalej? Auto jak do tej pory przejechało sto pięć tysięcy kilometrów. Bogato wyposażony model, nawigacja kolorowa z ulubionym pokrętłem iDrive, pakiet M zewnętrzny i wewnętrzny. Naprawdę wygląda zachęcająco samochodzik. Z treści dalej ogłoszenia możemy przeczytać, że jest to autko niezwykle zadbany egzemplarz o mm, sportowym designie i o ponadprzeciętnych <laughs> parametrach technicznych. Dokładniejszych informacji w, w ogłoszeniu nie znajdziemy. Sprzedający zachęca do rozmowy telefonicznej, podczas której jest w stanie udzielić więcej informacji na temat tego samochodu. Zamówiony przez naszego klienta to pakiet maksymalny, więc zaczynam od oględzin nadwozia z pomiarem grubości powłoki lakierniczej, kontrolą szyb, kontrolą opon. Dalej wnikliwa kontrola komory silnika, ewentualne wycieki, ślady po jakichś naprawach, jakieś niehomologowane rozwiązania. Przeglądamy, przyglądamy się każdemu detalowi w samochodzie i, i zwracamy na to uwagę. Kontrola komputerowa wszystkich modułów zamontowanych w, w samochodzie. Dalej jazda testowa na umówione spotkanie już w stacji kontroli pojazdów. W stacji kontroli pojazdów przepuszczamy samochodzik przez ścieżkę zdrowia, amortyzatory, hamulce, szarpaki, podnośnik, latareczka. Oglądamy każdy detal, korozja, jakieś luzy w zawieszeniu, wycieki, no wszystko. Sprawdzamy, co tylko i wyłącznie można się dać. No nic, zobaczymy. Jestem ekstremalnie ciekawy, co tam, jak będzie to autko na żywo wyglądało. Zobaczymy. Serdecznie, jestem już po oględziny B M W serii E dziewięćdziesiąt.
I wiecie co, zacznę totalnie nietypowo od ostatniego etapu moich oględzin, czyli od przeglądu dokumentacji do auta. Mianowicie, kiedy otrzymałem od sprzedającego dowód rejestracyjny, zobaczyłem w nim wpis, że auto zostało przebudowane do ruchu prawostronnego. Dodatkowo według wpisu w dowodzie rejestracyjnym nasze B M W powinno posiadać silnik o pojemności dwóch litrów. Niestety sprzedający nie był w stanie wytłumaczyć, odpowiedzieć, skąd te wpisy, dlaczego tak jest, czy to rzeczywiście to auto jest Anglikiem przebudowanym. Nic. Nie mam do tego samochodu ani dokumentacji związanej z tą przeróbką, czyli jaki warsztat zajął się przeróbką, jakie części zostały użyte do przebudowania tego auta. Nic, żadnej informacji. Dodatkowo, jeśli został wymieniony silnik, czy został sam silnik wymieniony, czy skrzynia biegów została wymieniona, e, e, wał napędowy, most, e, nic, żadnej kom- kompletnej dokumentacji. E, dlatego też e, dla mnie mniej ważne jest informowanie teraz o tym, że, że mimo wszystko nadwozie miało przelakierowane trzy elementy, że na nadwoziu widać początki korozji perforacyjnej, że w sterowniku silnika zapisane są błędy dotyczące świec żarowych na cylindrze drugim, piątym i szóstym, co oczywiście skutkowało nieprawidłową pracą po rozruchu zimnego silnika. To, że w kilku innych miejscach elektronicznych są zapisane błędy w module świateł, w module klimatyzacji, w module komunikacji z szyny C A N. Są zapisane błędy łącznie, jeśli dobrze pamiętam, zerknę w raport, ich było trzynaście. Na w stacji kontroli pojazdów zauważyłem, że pojazd ma założone obniżające zawieszenie, niestety jakiegoś totalnie nieznanego producenta. Na podwoziu widać oznaki już dosyć mocno rozwiniętej korozji perforacyjnej. Dlatego reasumując, auto jest przebudowane z Anglika, o czym w ogłoszeniu nikt sprzedający totalnie nie wspomina. Brak jakiejkolwiek historii serwisowej, ani książki, ani jakichś dokumentów dotyczących napraw. Przede wszystkim, no powtórzę to po raz drugi, żadnej dokumentacji, którą właściciel pojazdu przy rejestracji musiał przedstawić, bo jest to wymóg, jak to auto zostało przebudowane. Żadnej tej dokumentacji nie posiadamy. Auto posiada ślady napraw blacharsko-lakierniczych.
Dlatego wielka szkoda, że treść ogłoszenia nijak ma się do, do stanu realnego tego pojazdu. Dlatego nie będę w stanie polecić naszemu klientowi tego autka. Musi rozpocząć poszukiwania od nowa i poszukać sobie czegoś innego, bo tego auta nie jestem w stanie mu polecić. Dlatego co? No, jutro kolejne autko. Dzisiaj niestety czasami się tak zdarza, jest jak jest. Nieuczciwość sprzedających jak widać jest i, i zdarza się. Dlatego jutro szukamy kolejnego, jedziemy jutro następne autko oglądać, zobaczymy co będzie. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Jeśli się podobało, łapka w górę. Do zobaczenia. Tymczasem pozdrawiam wszystkich. Hej!